Moi drodzy, Morbid Lords of Ire. Gra, która została przeze mnie absolutnie ominięta i kupiłem ją tylko i wyłącznie dlatego, że znalazłem ją na promocji. I z tej okazji wypadałoby ją przejść na jakichś zasadach. Dlatego dziś postaram się przejść Morbida tylko i wyłącznie pięściami, a dokładniej fist weaponami. Jeśli pod koniec materiału ta gra was zainteresuje na tyle, by ją kupić, to w opisie macie link do Instant Gaming, gdzie można ją kupić taniej, a przy okazji wspomożecie w ten sposób mój kanał. Z góry dziękuję. O, aż przycięło z wrażenia. Poza tym nie ma fabuły. To w sumie dobrze, nie? Zrzuciłem oczywiście miecz i możemy ruszać na poszukiwanie pierwszej broni. Nie wiem, czy to mi się tak wydaje, czy ta gra wygląda tak, jakby została wydana mniej więcej w dwa tysiące czternastym roku. I ten specyficzny efekt mgły. Daje mi to vibe pierwszych Lordsów. Ciekawe, jak wypadnie system walki. No a ten trochę kuleje. Jest nijaki. Nie czuć za bardzo wyprowadzanych ciosów, animacje są drewniane, a przeciwnicy z kamienia i tak też umierają. Bez jakiejkolwiek fizyki, ot takie kloce. No ale dobra, może to budżetowa gierka, z drugiej jednak strony ciężko ocenić dobrze coś, co nie broni się na żadnym polu. Będzie po prostu ciekawie. Podnosząc losowe itemy, idealnie trafiłem na pierwszą broń, jakiej mogę używać w tym runie. To znaczy jakieś zardzewiałe kastety, ale w sumie lepsze to niż nic. Możemy też pobawić się w asasyna i tylko w ten sposób dostajemy możliwość wykonania backstaba. To akurat ciekawe. Następny tutorial tłumaczy nam, że istnieje system ripost, tylko że ja jestem w to mega słaby. Dotarłem do Hall of Redemption, który najprawdopodobniej będzie naszym Firelink Shrine'em i tam też poznałem Talasa, który co nieco mi poopowiadał, ale fabuła mnie jakoś nie interesowała, więc nie mam pojęcia, o czym mówił. Jedyna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to sposób, w jaki mówi, bo brzmi trochę tak, jakby zatrudnili typa i powiedzieli mu, że musi zmodulować swój głos, tak by brzmiał jak prawdziwy mężczyzna.
Us once more. They have seized the five factions of Ire, of which Rimehold is few can fathom this. You must traverse the
Yo, who are you guys gonna play?
Whoa, whoa, is that your real voice?
Yeah, <laughs> this is my natural voice, you know. A lot of girls tell me it sounds sexy, you know.
Spotkałem też Maximusa, czyli gościa, co daje mi questa, a przy okazji uzupełnia bestiariusz i takie tam, nic specjalnego. Z kolei Jan daje nam blesy i u niego możemy je ulepszać czy modyfikować, ale to tam wiecie, plus do paska życia czy staminy albo szybsza regeneracja. Ruszamy dalej i tu gra wymusza na mnie walkę za pomocą ściany, która zniknie po pokonaniu wszystkich wrogów.
Chwilę potem dzieje się to samo i muszę wam powiedzieć, że absolutnie mi się nie podoba ten zabieg, zwłaszcza że przeciwników mamy trzech na krzyż i staje się to po prostu monotonne. Uwolniłem też Atoza, który będzie w tej gierce takim trochę kowalem. Ta mglista lokacja zaczęła mnie męczyć, więc postanowiłem część przebiec. A nie, nie mogę, bo kolejna ściana się pojawiła. W Morbidzie kowal działa tak, że do naszej broni wmontowujemy trzy runy, które mają pozytywne, jak i negatywne efekty, a potem miksujemy sobie u niego, żeby weszło nam to na stałe. Potem możemy jeszcze dwukrotnie wykonać taki miks, żeby podnieść naszą broń na maksymalny trzeci poziom gwiazdki. Nie wiem, czy to, to nie ma tutaj plus pięć czy coś, nie, są gwiazdki trzy. Po szybkim ulepszeniu broni wpadłem na pierwszego bossa. Oprócz tego, że jest brzydki, to okazało się, że ma stałą sekwencję wykonywanych działań. To znaczy zaczynamy walkę od szybkiego pary i potem gdy się ogarnie, to od razu odskakuje, rzucając jakieś trzy włócznie w ziemię, potem odskakuje jeszcze raz i zaczyna bić trzy uderzenia obszarowe w powietrze, bo zawsze jest zbyt daleko naszej postaci. Po walce z wiatrem zaczyna powoli iść w naszym kierunku, żeby powtórzyć wszystko od nowa. W drugiej fazie nie jest lepiej. Skacze w naszym kierunku, żeby nas pogryźć, albo biegnie i robi potrójne uderzenie, które możemy sparować. W dodatku animacje jego poruszania, ataków, czy to, w jaki sposób się porusza i zachowuje, są tak sztywne, że nawet pierwsze Lordsy wyglądały odrobinę lepiej. I dobrze, wiem, że grę robiło czternaście osób, tylko błagam, jeśli to ma tak wyglądać, to po co w ogóle robić taką grę? Po bossie odblokowujemy kolejną lokację i znów mamy mgłę. To musi być jakoś lorowo wytłumaczone, prawda? Serio, to są wysokie ustawienia, czyli to tak ma wyglądać. Niech mi ktoś wytłumaczy tę mgłę. Czemu tu są jakieś egipskie słonie? Co się dzieje? I tak, kolejna ściana w postaci mięsnej głowy. Któż by pomyślał, że ta mechanika pauzująca nasz postęp będzie wykorzystywana co pięć minut? Czy wy też widzicie, jak ona chodzi po tej drabinie? Naprawdę nie chciałem się czepiać tej gry, ale tutaj nic nie wygląda dobrze. Nic nie sprawia przyjemności i z każdą minutą zastanawiałem się, po co ja się tego podjąłem? I zwieńczeniem tej egipskiej lokacji jest ten sam przeciwnik, który blokował nam drabinę. Poważnie.
Oprócz tego, że ma pasek zdrowia bossa, chyba niczym nie różni się od tamtego gościa. Zauważyłem też, że im mniej przeciwnik ma poiza, to więcej obrażeń mu zadajemy. I to o dziwo działa, ale zbijanie tego paska najczęściej strasznie długo trwa. Po walce z mięskiem wróciłem do pierwszej lokacji, bo okazało się, że każda miejscówka ma dwóch bossów, a ja nie zauważyłem ukrytego przejścia pod schodami. Grom to duży, nieporadny i topornie poruszający się boss. Ma kilku przydupasów, którzy padają na dwa hity, strzela jakimś gównem z pleców, a walka z nim polega na wyczekaniu jego ataku, a potem parowaniu. I mimo że ja parować nie potrafię i nie lubię, to po jakimś czasie załapałem co i jak, więc jeśli zdecydujecie się jakimś cudem w to zagrać, to parowanie jest w tej grze dość istotnym elementem. Po zabiciu go Maximus daje nam kolejną broń, której możemy używać, czyli rękawice bestii, który ulepszyłem na maksymalny trzeci poziom gwiazdek. I ruszyłem w dalszą podróż, tylko po to, żeby doświadczyć najbardziej absurdalnej ściany, z jaką miałem styczność w tej produkcji. Bo tak jak zazwyczaj gra blokowała nas na dwóch, maks trzech przeciwnikach, ktoś postanowił, że tym razem wrzuci na nas jakoś dziesięciu oponentów, gdzie dwóch to wypierdki rzucające mołotowami, a reszta to worki do bicia z dużą ilością życia. Także po długim planowaniu, jak w ogóle podejść do tego absurdu, najlepszym rozwiązaniem było chodzenie do tyłu, zwłaszcza przez ciaśniejsze miejsca, i parowanie ataków. Ostatnim bossem tej lokacji jest giga słoń z tarczami od piły i jakimś grubasem na plecach. Zaraz, co tu się wydarzyło? Boki to najnudniejszy boss do tej pory, ale nie dlatego, że nic nie robi. Wręcz przeciwnie. Oprócz tego, że nie mogłem mu zbić poiza, przez co nie zadawałem zbyt wielu obrażeń, to ten najczęściej ucieka albo wykonuje ataki tak, że odsuwa się dość mocno od nas, przy czym tego poiza sobie regeneruje. Jedynym sposobem, żeby ułatwić sobie tę potyczkę, było triggerowanie jego skoku w naszą stronę, żeby chwilę go pobić i tak w kółko. Gdy już ten pasek poiza mu zszedł, to robiło się coraz prościej, aż w końcu upadł. Chwila przerwy na dołożenie blesów u Jana i kolejna lokacja we mgle. Szybko natrafiamy na ścianę na moście, tym razem jest to jeden przeciwnik, tylko że bicie go chwilę zajmuje, bo ma absurdalnie dużo życia. Później kolejna ściana z dwoma mutantami, gdzie wystarczy parować na przemian jednego i drugiego.
Potem kolejna ściana z panem Mięsko i kolejna z mutantami i dużym pieskiem i kolejna z demonem i kolejna z robotami i chłopem, co stał na moście. Błagam, wypuśćcie mnie. I docieramy do bossa, którym jest słoń. To był etap, w którym dość intensywnie myślałem, czy nie usunę tej gierki. Ale stwierdziłem, że skoro przeszedłem Lords of the Fallen dwa tysiące czternaście i to tylko za pomocą magii, to tu też sobie poradzę. Słoń generalnie mógłby nie istnieć, bo oprócz jednego ataku nie robi nic. Także idźmy dalej. O, to może być mega walka. Trochę to wygląda jak w jakimś Quake'u. Ale w rzeczywistości nie jest to ani mega, ani dobra, ani nawet poprawna walka. Generalnie biegamy po platformach, gdzie co jakiś czas spadają przeciwnicy, czy odpalają się miotacze ognia, a nawet jakieś gigantyczne noże próbują nas zepchnąć. A boss sam w sobie używa jakiegoś wybuchu, który rani tylko jego. Platformy po jakimś czasie spadają, co zmniejsza naszą arenę i pod koniec zacząłem bać się o swoje życie, bo się zrobiło dosyć gęsto. Ale na szczęście boss zabił sam siebie i to teraz nie jestem w stanie zrozumieć, o co w tym wszystkim chodziło. Nawet nie jestem w stanie sobie przypomnieć, na jakim etapie zdobyłem pazury Wolverine'a, ale to najmocniejsza broń do tej pory. Nie będę narzekać. Wkraczamy do pierwszej lokacji z Lies of P, okrytej oczywiście mgłą i ścianą. Kolejna dawka wchodzenia po drabinie. I pora na pierwszego bossa. Całkiem ciekawy design, chłop kąpie się we krwi, która leci z jakiejś giga dłoni. Absolutnie nie wiem, o co tutaj chodzi i chyba nie chcę. Bossem jest mag i nie ma za dużo życia, ale nadrabia przywoływaniem płonących zombie, które atakują bez przerwy. Serio, bez przerwy. I nie wiedziałem do końca, jak ja je mam zatrzymać. Jest w miarę szybki i co chwilę się teleportuje. Pod koniec życia rzuca jeszcze jakieś fale uderzeniowe, ale są proste do zdodżowania. Później niekoniecznie wiedziałem, gdzie mam się udać, ale w końcu odnalazłem przejście do Jumala. Tego ziomka niestety nie da się sparować, a jego pasek poise wcale nie chce spadać w jakimś normalnym tempie, więc trzeba było unikać jego ataków mieczem i chodzenia z wyciągniętą ręką, żeby uniknąć potencjalnego graba. Jumal ma też drugą fazę, ale tak naprawdę nie różni się ona zbytnio od tej pierwszej, tylko jest delikatnie szybszy. Gdyby był dwa tysiące dwunasty rok, to powiedziałbym, że to całkiem spoko design. Wchodzimy temu panu do buzi i podróżujemy przez jego bebechy. A tu jakieś stwory rodem z Dead Space'a i...
To było dziwne. Może za drugim razem uda się powalczyć. Nie. Ten też stwierdził, że mu się nie chce. Rozumiem. No i docieramy do robaka. Ten boss jest kompletnie bez sensu. Po pierwsze możemy go atakować, gdy wynurzy się z tego bagna, a potem musimy przeczekać sekwencję, gdy on skacze na nas, ale to jest proste do uniknięcia, więc nie walczymy z bossem, a z czasem. Później jeszcze pluje kwasem i macki wychodzą z ziemi, ale tak generalnie nie jest to groźny stworek. Po tym robaku spotykamy kolejną ścianę, bo jakżeby inaczej. Teraz powinno pójść z górki, albo i nie. Docieramy do serca. Ciekawe, jak głęboko zejdziemy, ale wiem, gdzie powinniśmy mieć ostatniego bossa. Tutaj spotykamy chyba najciekawszy design póki co, przynajmniej na cutscence, bo królowa Ira w samej rozgrywce już tak imponująco nie wygląda. Wręcz jest irytująca, dlatego że lata i przez to ciężko ją trafić z łapy. W dodatku ciągle ucieka, ciągle gdzieś się teleportuje i przez długi czas nie wiedziałem, w jaki sposób mogę z nią walczyć. Ma naprawdę dużo życia, a ja przez to nie mogłem jej zbyt wiele robić. Na szczęście po kilkunastu podejściach dobijam ją w pięknym stylu i możemy kontynuować. Chwila. Wy sobie ze mnie żartujecie? Moi drodzy, w taki właśnie sposób kończy się Morbid Lords of Ire. Bez zbędnej fabułki, ale też bez polotu. Ta gra to krab i to taki solidny. Rozumiem, że grę tworzyło małe studio, ale jest wiele gatunków gier, które można robić jako mało niezależne studio. Jeśli chodzi o Souls-like'i, to jeśli kogoś nie stać albo nie rozumie, jak tworzy się takie gry, to niech tego nie robi. Zwłaszcza że w grach typu Souls-like jest wiele, ale to wiele rzeczy, które wpływają na ostateczny odbiór takich produkcji. I to głównie tych mechanicznych. Gra może wyglądać jak kupa, ale mechanicznie musi być dopieszczona praktycznie do perfekcji. Gra jest szpetna. Wszędzie jest jakaś mgła i niby to Unreal, a tekstury wyglądają jak sprzed dwunastu lat, jak nie więcej. W dodatku mechanicznie strasznie kuleje. Przeciwnicy obracają się na szynach. Ich animacje są drewniane, jak w jakimś starym, budżetowym M M O sie. Bossowie są nudni i przewidywalni. Te cholerne ściany, żeby wydłużyć nasz czas w tej gierce, są mega słabe i niepotrzebne. Ja jestem zniesmaczony tą gierką i nie będę ukrywać, że chyba już nigdy nie znajdzie miejsca na moim dysku.
Na dziś to tyle, wyszło chyba krócej, ale nie wiem, o czym miałbym wam opowiadać, bo tam się nic nie działo, serio. Ta gra jest pusta, nie zbieramy tam nic przydatnego, lokacje są krótkie, a nie chciałem wam opowiadać o tym, że ubiłem już trzydziestego moba, który wygląda tak samo jak te poprzednie. Zresztą sami widzieliście, jak jest. Granie w słabe Souls-like'i jest ciekawym doznaniem, ale to mnie trochę sponiewierało. Mam nadzieję, że następnym razem będzie coś ciekawszego. Także do następnego.